Witamy Państwa bardzo serdecznie i zapraszamy na objazd trasy Cyclocross Sławno, czyli Pucharu Polski w kolarstwie przełajowym, który już w niedzielę. Trasa jest już w zasadzie domknięta, zostało to co na, że tak powiem, betonie, czyli prosta startowa i szykany na, szykany na placu, ale o tym powiem, jak będziemy już jechać. Także zapinam kamerę i ruszamy. Zaczynamy. Zaczynamy od prostej startowej. To był sławnie już znak, kto oglądał objazd trasy zeszłoroczny, to też zna. Prosta startowa, szeroka, no ale wymagająca, bo idzie lekko pod górę. Będzie szeroko. Aha, i pamiętajcie, że będziecie kierować się na start, to będziemy przechodzić w tym miejscu z jednej na drugą stronę i tamtędy kierować się na start, żeby nie poruszać się pod prąd po trasie. Dojście na start i na boksy będzie oznakowane. No i jedziemy. cztery procent nachylenia. Cały czas szeroko. No i oczywiście dojeżdżamy teraz, bo jesteśmy na prostej startowej, a tu będziemy mieli metę, jak co roku. No i zaczynamy tak jakby regularną rundę. Skręcamy w lewo. Prowizoryczne szykany są namalowane na kostce, ale niekoniecznie będą aż tak precyzyjnie rozstawione płotki jak te kropki, ale tak będziemy próbować. W każdym razie nie przecinamy placu w pół tak jak w zeszłym roku, tylko zawijamy i wyjeżdżamy poza budynek biura zawodów. Tu będą worki z piaskiem podłożone, żeby ten krawężnik nikogo nie zaskoczył. Także będzie bezpiecznie dla waszych karbonowych kół. No i przejeżdżamy tym razem za budynkiem, nie przed, więc tam będzie cały plac dla kibiców, członków obsługi i zawodników, którzy nie biorą udziału akurat w wyścigu. I tamten, stamtąd też będziemy się kierować właśnie do boksu i na start, nie przecinając zbytnio trasy. Tutaj kultowy zakręt. No i wjeżdżamy. Dwa graweczki są minimalnie dłuższe niż w zeszłym roku, więc nie można tak jeden do jeden porównywać czasu okrążenia, no bo na rundzie jednak zmian jest sporo, a największe dopiero przed nami, które zaraz powiemy.
Jak myślicie, ile czasu zajęło nam postawienie tej trasy w takim formacie, w sensie tych palików, siatek, przeszkód, grabienie, sprzątanie, przekopywanie rur z wodą i takie tam inne sytuacje. Tutaj zobaczcie, nie wiem czy widzicie, możecie sobie cofnąć, zapauzować na przeszkodach. Przeszkody okuliśmy oponami, żeby wasze buciki się nie ślizgały. Ewentualnie jak będziecie je atakować, żeby wam się koło nie uślizgnęło. To oczywiście będą płotki. Wjeżdżamy do klasycznego trawersu, który zawsze tutaj na pierwszej rundzie, szczególnie w każdym wyścigu, wywołuje dużo emocji, krzyków różnych, cenzuralnych bądź nie. No ale no, tak sobie ułożymy się. Tutaj nie ma nawrotki, tak jak w zeszłym roku. No i jak widzicie, nie wiem czy widać z kamery, w tym roku nie wjeżdżamy w ogóle na boisko. Klub piłkarski się na tyle rozwinął i boisko, że tak powiem, sobie dopieścił, że nie będziemy w żaden sposób niszczyć murawy. Jedziemy. Tu będzie taka tajna linia. Górą ona nie jest szybsza, ale nie trzeba przez tą najgłębszą dziurę jechać. No i tutaj zmiana największa, bo jak widzicie, te hopki w zeszłym roku jechało się z góry, a teraz jedzie się pod górę. Tutaj były takie drewniane belki, to element trasy tej całorocznej, ale zostały usunięte. No i te hopki, które były podjazdem w zeszłym roku, aktualnie są zjazdem. Można sobie tu podhopować, jakiegoś whipa strzelić nawet, jak ktoś potrafi. No i teraz wjeżdżamy w dolną część i tu mamy podwójny boks. Pamiętacie, boks był na boisku, jest teraz tu na dole. To oczywiście podwójny, właśnie przejechaliśmy przez niego i wrócimy do niego za tysiąc dwieście metrów, czyli równiutko za pół rundy. W ogóle tak gadam, a czy to się nagrywa? Nagrywa się. No dobra, Dawid mi odjeżdża. Trasa jest w całości wykoszona, w większości zdecydowanie wygrabiona. Staraliśmy się wszystkie, nawet najmniejsze kamienie z niej usuwać. W trosce o wasz sprzęt. No i mamy nadzieję, że nie przysporzy wam żadnych nieoczekiwanych defektów, bo tego nikt nie lubi.
Tutaj będzie jeszcze zmiana w przyszłości. W tym roku jeszcze jedziemy tak, ale tu będzie, planujemy drobną zmianę. Tutaj piaskownica, którą nasi najmłodsi postanowili dość mocno przekopać, żeby było fajniej. No i jest. No i kręcimy się, kręcimy. Jak widzicie, trasa jest znakowana dwustronnie w całym swoim przebiegu. Tam, gdzie jest styczna, są siatki. Tutaj, gdzie jest rozdzielona rowami, siatek być nie musi. A nie chcemy też ograniczać widoczności dla kibiców, którzy będą z góry oczywiście patrzeć na trasę. Tu też zmiana. W zeszłym roku tego, tego odcinka trasy nie było. Zrezygnowaliśmy z niego z racji tego, że warunki były bardzo ciężkie i czas przejazdu rundy był po naszej ocenie za długi. W tym roku mamy ten odcinek. To są tak zwane zęby krokodyla. Kto wie, jak wygląda nasza trasa na mapie, wie, że swoim wyglądem przypomina krokodyla. No to właśnie jedziemy mu po szczęce. Także górna szczęka, kły, mamy dużo zakrętów hopek. Kto potrafi jechać płynnie, to może tu naprawdę bardzo dużo zyskiwać. Ale wariantów jest kilka. Można ciasno zacząć, szeroko wyjść i odwrotnie. Także nawet jeżeli się zacznie błoto, bo jutro coś ma tam spaść, jakiegoś deszczu, śniegu, nawet gdyby się to zaczęło rozjeżdżać, to jest na tyle szeroko, że można znaleźć, znaleźć sobie miejsce z przyczepnością. No i wyjeżdżamy w miejsce, gdzie kiedyś był ślimak klasyczny, pierwszy w Polsce, a teraz jest kaloryfer, czy coś takiego. Nie wiem, jak to nazwać. Tak wyszło. Tak to wymyśliliśmy. Tak się teraz jedzie. Ale widzicie, jest szeroko. Oczywiście ścieżka zjeżdżona przez zawodników na treningach, ale absolutnie nie trzeba się jej trzymać. I na pewno jak się zacznie trasa rozjeżdżać, to się nikt nie będzie jej trzymał. Tutaj też można zacząć zupełnie inaczej, inaczej skończyć. No jechać po dwóch różnych stronach ścieżki. Tutaj już jest troszkę błotka, ale takiego tyci tyci. Kręcimy światem.
My powoli zbliżamy się do końca rundy. Za chwilę wjedziemy z drugiej strony w boks. Jesteśmy w boksie. Po drugiej stronie. Czy nie, nie jesteśmy w boksie. Będziemy za chwilę. Żółte chorągiewki to jest początek i koniec boksu. O, teraz widzicie, tu jest trasa, tam jest boks. Troszkę błotka. I wylatujemy w miejsce, z którego startowaliśmy. Czyli jesteśmy na początku prostej startowej, ale nie na finiszu rundy, bo finisz rundy jest oczywiście na linii mety. Czyli za chwilę. Tu będzie można pojedynki toczyć. A jest w tym roku dużo dłuższa ta prosta. W zeszłym roku się jechało po tych chłopkach obok i dopiero się wjeżdżało w kostkę. Więc teraz można będzie wykazać się umiejętnościami sprinterskimi. Uha! Po co mi to było? No i dobrze, no. Czyli co? Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy w niedzielę. W zasadzie zapraszamy kiedy chcecie. Trasa jest już w zasadzie gotowa. No i prawdopodobnie będzie z nami do końca sezonu przełajowego na pewno. Więc nawet po imprezie, jeżeli ktoś będzie chciał wpaść potrenować, to zdecydowana większość trasy będzie nawet oznakowana siatkami. A te odcinki, które nie będą, będą na tyle wyjeżdżone, że na pewno nikt nie zabłądzi. Widzimy się w niedzielę.